Ej, tu można coś odwalić na pewno fajnego. Jakby wjechać tu do tej fabryki bez spota, podjechać tutaj na blisko na B5, ktoś
No.
Ale zobacz, że oni nie mają praktycznie nic.
podjeżdża i kasujemy? To znaczy?
<laughs> To znaczy, że tu mogą być dwa TDki, a tutaj nie będzie nic albo będzie jeden czołg.
<laughs> Mają 15 czołgów.
Ja bym pojechał
No
Zaraz ci powiem,
tutaj
nie no.
Sanek.
po prostu.
Co?
Na tego, na K5.
Że od razu podjazd tam na blisko?
Tutaj. No.
A jakoś tak możemy przejść, czy nie?
Tak, możemy.
Rob boy, welcome to the jungle.
I jak przejdziemy tędy, to bez spota będziemy.
3.
No i jesteśmy na spocie, niestety.
Ale on już nie.
Dobra, standardnie trafię.
Za 3 sekundy już nie będzie na spocie.
<laughs> Dobra.
Jaka da.
No ja też wszedłem.
Ładujemy? Dobra.
No. A nie, jednak jest centek.
Jest.
To może być Pluton, czy nie?
To dobrze, chodź, chodź.
A nie, chory jest po drugiej stronie.
Chodź.
U mnie 3 sekundy.
On ucieka chyba. No, ucieka. Ja zbiorę. No, nieważne.
Tak, tak. Uuu.
O kurde.
Musimy go dobić szybko.
Tak.
I kolejnego.
Ulańca?
No tak, tak, tak.
Taki raz.
Dwa.
Dobijam.
Skończ. Dobra.
Może ja? <laughs>
<laughs>
No i ładowanko.
Jak się kłócą o fraga. Jaka D? 752 do mnie strzelił jedną pestkę ze środka. Standard -1.
Ej, to 6-2 można wyciągnąć.
Ja jadę w tego T62. Nie mam zamiaru snajpić tym. Także.
7, 5, 2 minus 1.
To -2 jest. Ja w T62 wjeżdżam.
O, minus 4.
A. O kurde, ja się chyba wywaliłem, wiecie?
Pomóc ci?
Jeśli możesz.
Masz pestkę?
Oj. Ta, ale ja ginę i tak. No, zginę. Dobra, Anluko.
Aj.
Nie, na bacie mieliśmy
Tak, mieliśmy
Ej, gościu mi coś
jakąś porażkę?
Karelia.
napisał.
A.
Tylko mają dosyć mocne czołgi takie. 60 TP.
Ale 60 TP nie dojedzie. Już.
Zapniesz te pasy z tyłu, bo mi pika, kurwa.
<laughs> Ten.
Czekaj, bo mi pies gryzie słuchawki, kabel. <laughs>
<laughs>
Later.
Znowu spota mam.
Ja też ja zmieniam.
Ja te. <clears throat> Cicho bądź!
Malwusia wujek przyjedzie.
Chlarzu jeden! I co robimy?
W chlaszu.
Jedziemy.
Jedziemy? No nie.
Jedziemy.
Nie! Jak to jedziecie?
No to już...
Co?
To...
Aha.
Ja jadę w typa, ty. O kurde.
Ja jeszcze mam na swojego dwa strzały do zrobienia.
Ja dam ci zaraz jeden. Tylko obiekt 430 umiem wyciąga. Musicie go szybko dobić.
Kurwa mały
I za
Może
super.
wrak, za wrak.
29? O.
Strzelił. Obiekt 430 z prawej strzelał też.
Ale...
Patrz, 60... On znikł! On znikł!
On zniknął.
On znikł!
Ja jadę wam spotować.
A ja tu mam dobrą pozycję. Powiem, czy żyjesz? Ty żyjesz. <laughs> No to elegancko.
Ja mam full HP!
<laughs> Dobra.
Ale Kamil jak tam ogłuszacza walnął.
<laughs>
Luj ogłuszacz.
Aj, rykoszet.
O, WTK zaświeciłem. O, i kunce pancer do mnie strzela.
Nie no, jestem nie do przebicia tu. Ej, 60 TP zniknął. O, jest. Dobrze.
On tam leci na cichym i na siacie jednocześnie.
Ej, dobra, nie sądziłem, że to wyjdzie, ale to wyszło.
No mówiłem, schowiemy się za wrakiem. Jak 60 TP dojedzie.
<laughs>
Ej.
Pawian jaki taktyk, kurde.
Czwórka mnie da.
Oj, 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 a ja chyba ginę, wiecie, kochani.
No, jak potem mamy się transportować?
Spokojnie.
Żyj. A czwórka wychyla.
Hulajnogi też są. A czwórka?
A czwórka, no.
O kurde.
Wychyla.
O.
Powiem wam tak, dobijmy tego <laughs> 60 TP i możemy jechać dalej. Albo w sumie już.
Mnie Centek z HE-ków strzela cały czas za 20.
Tylko taryfa benzyny nie ma.
Ja jadę dalej.
Słyszysz?
No.
Taryfa benzyny nie ma.
Ten tak mnie detrakuje.
Light na dobicie.
Ej, to jest wraga czwórki, ja to za wraga czwórki.
O.
A ja jadę do przodu. Aha.
Oła.
Ta skrzynia padła.
Ja nie mogę jechać, niestety.
Kurde, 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 ale jako taryfiarz też można sporo zarobić.
Kurde. <laughs> No tak, po spocie chyba.
No nie, no jest klasunia.
Nie no, ale IS-7 za wrakami to jest niesamowite.
No imba, imba. Dobra. Taryfa! Dawaj, przełącz na benzynę! Ale leci. Mój Passat robi we wsi szum. Wrum, wrum.
I odbiłem 3600, a ty powiem?
4800.
Wow.
Ale większość teraz jak jechałem do przodu.
O, i taryfa.
I z 7 czym szybciej jedzie, tym mniej się go... tym więcej ma pancerza. Jakby psa nie było.
Nudziarz? <laughs>
No. Moi kochani.
Dobra, ej, co, lewa strona?
Lewa? Nie jedziemy czyścić prawej strony i ktoś na nasypie, żeby w razie czego.
Dobra, słuchajmy Pawiana, Pawian, ufam tobie.
Mhm.
Myślę.
Mhm.
Myślę i chyba... Kurczę, no. Nie wiem.
Ale w Białymstoku mam...
Ja jestem za lewą, bo lewa będzie mało tam. A po prawej to nas zamkną, w sensie zatrzymamy się.
Ta. No.
W Białym...
Go lewa.
Z Białegostoku...
Tylko nie wiem, którędy.
Ja bym od razu jechał tak.
No dobra. Tylko musimy aż potem tutaj dojechać, żeby tych wyciągnąć.
Tak. No tak musimy zrobić.
To od góry, o nim trzeba pojechać, żeby ją zablokować.
To ja...
Szturmoszczur.
I ja pojadę od góry, wiecie?
No, ale oni tak... Out of my head.
Dobra, olejmy go.
Dobra.
Nie, bo nas będzie dymać.
On jedzie do przodu.
A, on idzie do przodu.
Zaświeciłem Sheridana. Dobra. <laughs> Zaświeciłem Sheridana w krzaku.
Nie, z Białegostoku jest tylko łapa, natka, no i wale w sumie. Teraz. Bo wale teraz został białostockiego pasa.
Wow.
O, Malwusia. Co ona robi?
Jadzia.
Jadzia. Jadę.
Strzeliła.
Gdzie starta?
Zrobiłem unik.
O, jaki...
A, nie ma.
Arta dostała.
Kurczę, mogłeś przycelować.
Ej, ja nie wiem, po co brać stabilizator na IS-7. To jest w ogóle niepotrzebne.
No właśnie.
Objeżdżam. Ale się patrzę na was.
Znam takiego jednego, który nawet na ISA 7 mniejsze kółko montował. Jadzia D. Co nie łapa? Jest taki jeden baran. A to ISem jedziesz i... <laughs>
Oj tak. Progetto -2, jadę taranować.
Dobijam.
Uuu, jest jeszcze grill?
Jeszcze jest 12 tysięcy dla nas.
Grill!
Mogę wam dać...
Dobra.
Nie, biorę piątkę. Piątka moja.
Już. Nie trafiłem! O to nie!
No kur...
Jak jeździsz? Ja z lewej cię wyprzedzam.
<laughs>
Przepisy ruchu drogowego, co się to mówi?
Pawian!
O kurde.
KD!
Stój, bo strzelam! Dobra.
Jeszcze SS koń. Może zdążę?
To pawian chyba ma jakąś dobrą bitwę.
Nie. Nie, nie zdążę. 2800 ledwo.
A już myślałem.
No my wyjedziemy sobie za wał, będziemy spotować te deki, będziemy obijać ciężary, oni będą w szoku.
Nie chcesz med wjechać? Zerówką?
Ale gdzie w medy? Nie wiedziesz za bardzo. Albo, no nie wiem. Dostaniemy spota, czy nie? Dobra, to dawaj na tą zerówę. Bezpieczniej.
O, jak jedziemy w ten sposób trzema isami 7, to tylko mi się przypomina. A pamiętasz czy nie?
Dobra, no w sensie jak Blast się utopił, tak?
Tak.
<laughs>
My tak skracamy?
Siema Kamila.
Tak. Będziesz żył.
Jakbyś był takim lekarzem. A, będziesz żył. <laughs> O!
O! Rino.
Ja jadę na boosta.
Witamy, Rino.
Możecie być tam git, chyba? O, Mantika. O, Manti.
Tak.
4 sekundy.
Wjadę tym misem na boosta? O kurde, ale kozica. <laughs>
Rino chyba jeszcze nie zdążył przeładować magazynka.
<laughs> No trzeba gonić.
Uciekli stąd.
O, Manti. O, Pawian!
Taranujesz VZ?
Pawian jakieś.
Cyk.
Dobra, to ja tu tak zachowawczo grałem.
Ja też jadę. Ja dotaranuję chyba może, co? O.
O.
Grill.
Grill?
Goryl.
Goryl, goryl, no.
Na dobicie.
STRV do mnie.
Ej, Paweł, dasz dźwięk goryla? Ale to nie jest żaden bind.
Czekaj.
Tak, to się dzieje na żywo.
Czekaj, skupię się.
To się kameruje.
Skupię się.
Ja nie mam silnika.
<laughs> Ja pierdolę. Zaraz mi stara przyjdzie do pokoju i powie, że jestem debilem.
Grill mi dał.
Sorry!
Grill gdzieś tu.
No specjalnie powiedziałem stara. Przecież ja panią Agnieszkę to uwielbię.
Ej, HP jest porówno, HP jest porówno.
Sowę? Nie, nie, nie. Sowy nie umiem. Ale umiem konia. <laughs> A to słuchaj, to i tak jest jeszcze dobre porównanie.
STRV.
Kamil kiedyś jak przyszedł do mnie do pokoju, czy tam na czat, to powiedział, że na wsi miał lepiej niż ze mną w domu. <laughs>
I mnie strzeli chyba.
Tak było.
Kurde.
Manticora do mnie szczylo. O, ja ginę. Super. O, nie trafił. Pawian, pomożesz mi?
Grill od góry.
A. No i chuj, bombki szczelił.
Nie wiem, co możemy <laughs> zrobić. Na prawo jakaś pułapka?
No.
Za kamieniami gdzieś coś tu, ten
Na prawo po prostu.
A, że w ten sposób.
teges?
No. No bo myślałem, czy nie podjechać tutaj w pierwsze tempo, ale FV Jadzia i nara.
Ty, Pawian.
Tak, tak, no.
Bo w sumie wideo tutaj napisał to, o czym ja pomyślałem. Jak robiłeś drunk streama jakiegoś, to sobie nalewałeś do tego dzbanka i tak z tego dzbanka, czy?
<laughs> Nie, kielichy mam fajne.
A.
Kieliszki.
Kurde, ej, plan spalony, mamy spota.
Tak. No to jedźmy po tego gościa, który nas spotnął.
Co? Od kogo macie spota?
Chyba od Archema. Dobra, ale 121 rozwalimy.
Serio? No ja nie mam spota, to ja tu mogę być na trapie?
Oj, centek. Nie no, walcz, walcz.
Dobra.
Aha. Ale, o cholera.
121 strzeliło.
Ale się odjebało.
Dobijam.
Dobij.
Mam jeszcze jedną.
Ja dwie. Ale to jest jadka.
Ja już jestem pusty. Ej, mi się fajnie tu przejechało, ci powiem.
Jaka D?
<laughs> Ja ładuję.
Siema kimono.
Oni już tam escape'a robią.
Ja trochę strollowałem, bo wam nie pomogłem w sumie z niczym, ale...
Dobije ktoś?
15 sekund.
Dawaj, Pawiano.
Ja starana. Gościu blindy strzela obok mnie. Bog.
Ja spróbuję spotnąć tę półkę, ale nie obiecuję. O.
Arta KD. Kurczę, nie chcę tracić na niego pestki. Może go Arta dobije, bo klika tam, że celuje.
Wygraliśmy.
Ej, czy jakiś Tedek coś mi może zrobić?
Tam Jadzia nie, ja spotuję półkę.
Jadzio się od... Dobra, odjeżdżam.
To podjeżdżam.
EKD.
Czy my możemy ich objechać?
Siema Blanchi.
Nie wiadomo, gdzie jest lodówka.
Jadziu!
Ale zobaczcie, gdzie jest nasz AMX. A ja ich objeżdżam.
Gdzie? A, jest lodówka, lodówka w infie.
A.
Możemy ich objechać plus plus. Albo Kamil sam. Mam 10 sekund. A no niech oni się obrócą.
STRV dobiję najpierw. Dobijam. Mam ostatnią pestkę. Dałem mu gąskę.
<laughs> Pawian. Nie! Pawian, daj mu pechę! Dobra. <laughs>
Bejtowałem go, ale nie chciał strzelić, no.
Trzy batchaty, horror for enemy. <laughs> Też dojedzie tego RHM-a, jak Tiger się odwraca jak coś.
Mam. Tak.
Ja jeszcze mam hapeki. Ty też w sumie.
Ja też.
No i tak czekam na ciebie.
Wychylam.
O cholera!
Paton tyłem. Patona? Dobra, jak Tiger.
Jak Tiger. Dobijam.
Zgąskowałem. Dobijam. Każdy żyje? Ej, lodówka się czai na nas, pawian. Ona chce nas flankować.
Zjeżdżam jej na głowę. Patrz, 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 patrz.
O, ale z tym baranem!
<laughs> Czemu tak daleko byłaś?
No i po ostatniej lodówce.
Ja sobie tutaj wymyłem autko <laughs> za darmo.
A może Volt?
Volt?
No. Mam taki skin.
A, że... Dobra, może być Volt.
No i ten RHM uciekał do końca bitwy, ostatni padł.
Aha!
Ej, dobra, to może jeszcze jedną, ostatnią.
Volt Tesla? Oby to tylko jakiś wężyk mi poszedł, a nie cała klima.
A co się stało?
No, klima w Skodzie mi...